Boże, dziękuję. Dziękuję z głębi serca, które jeszcze niedawno było pełne lęku, zagubienia i ciężaru, a dziś bije spokojniej, bo wiem, że nie jestem sam. Byłeś przy mnie wtedy, gdy nie widziałem już drogi, gdy noc wydawała się zbyt długa, a cisza zbyt głęboka. To Ty byłeś światłem, którego nie dostrzegałem od razu, ale które nigdy nie zgasło. Panie, nie zliczę chwil, w których moja nadzieja wisiała na włosku. Wołałem do Ciebie cicho, szeptem, czasem tylko w myślach. Nie krzyczałem, nie umiałem, ale Ty i tak słyszałeś. Z każdej z tych ciemnych dolin wyprowadzałeś mnie cierpliwie, krok po kroku. Nie zawsze rozumiałem Twoje drogi, ale dziś widzę, były pełne troski, mądrości i miłości. Dziękuję Ci, że nie zostawiłeś mnie samego. Dziękuję, że nie zlekceważyłeś moich łez, moich słabych modlitw, moich chwilowych buntów. Zamiast się odwrócić, pochyliłeś się nade mną. Zamiast sądzić, podtrzymałeś. Zamiast milczeć, mówiłeś do mojego serca wtedy, gdy najbardziej tego potrzebowałem. Dziękuję Ci, Ojcze, za każdy przebłysk pokoju, który spływał na mnie znienacka, za dobre słowo kogoś bliskiego, które podnosiło mnie z kolan, za życzliwość, której się nie spodziewałem, a która była Twoim znakiem. Za tych, których postawiłeś obok mnie, z czułym spojrzeniem, z gotowością do wysłuchania, z otwartym sercem. Dziękuję, że uzdolniłeś mnie do przetrwania tego, co wydawało się nie do zniesienia. Nie zabrałeś od razu ciężaru, ale dałeś siłę, by go nieść. Nie rozwiązałeś wszystkiego natychmiast, ale uzbroiłeś mnie w wytrwałość. Uczyłeś mnie ufać, nawet wtedy, gdy nie rozumiałem, dokąd mnie prowadzisz. Panie, dziś widzę, że moje życie nie jest przypadkiem. Każda trudność była miejscem Twojego działania, każda łza początkiem oczyszczenia, każdy upadek okazją, byś mnie podniósł. I choć czasem przychodzą kolejne troski, dziś już wiem, że nie jestem bezbronny, bo mam Ciebie, a z Tobą mogę więcej, niż kiedykolwiek potrafiłem sam. Z Tobą nawet to, co po ludzku niemożliwe, staje się drogą nadziei.
Dziękuję Ci, Boże, za to, że jesteś wierny. Za to, że Twoja miłość nie zależy od moich zasług. Za to, że nie muszę być doskonały, by być przez Ciebie kochany. Za to, że Twoje miłosierdzie nie zna końca. Dziękuję, że uczysz mnie patrzeć sercem, ufać bardziej niż kalkulować, wierzyć głębiej niż się bać. Dziękuję, że prowadzisz mnie ku prawdzie, nawet gdy droga wydaje się niewygodna. Dziękuję, że przypominasz mi, kim jestem. Twoim dzieckiem, Twoim stworzeniem, Twoją radością. Boże, dziś oddaję Ci chwałę. Nie tylko za to, co już uczyniłeś, ale też za to, co jeszcze przede mną. Wiem, że będą kolejne wyzwania, ale teraz nie boję się ich tak bardzo. Bo zrozumiałem, że największą siłą jest Twoja obecność i że z Tobą nawet przez ogień przejdę nieoparzony. Będę opowiadać o Twojej dobroci, Panie. Niech moje życie świadczy o Twoim działaniu. Niech każdy mój dzień będzie odpowiedzią na Twoją miłość. Niech moje słowa i czyny będą pieśnią wdzięczności, bo Ty jesteś moim Bogiem, Ty jesteś moją skałą, Ty jesteś tym, który był, który jest i który przychodzi z pomocą w porę. I za to wszystko dziękuję Ci z całego serca. Amen.